Czołem, panowie.
Siema.
Czołem. Słuchajcie, opuśćcie teren, Zbynio niech zostanie. Mam do niego temat.
Dobra, chodź go. Chodź, młody.
Zbynio, pozwól.
O kurwa. Co się stało, prezesie?
No jest taki mały problem, nie? Wykrzaczył mi się dzisiaj zespół cygański. Mieli przyjechać do tej mojej drugiej firmy, wiesz, do domu opieki, nie? Mieli trochę pograć, zrobić jakieś małe show. Powiedzieli, że nie dadzą rady dzisiaj i tak dalej, nie? No to wiesz, muszę coś zrobić. U mnie trochę grać na tym akordeonie, jak znasz temat. Ale, no wiesz, sam akordeon, ty masz nieraz niezłe pomysły. Wymyśl coś, żeby zrobić jakieś małe show dla tych moich podopiecznych.
Dobra, dobra, ale to ja muszę mieć chwilę zastanowienia, dobra? Bo tak nie od razu, nie hop siup.
Zbychu, Zbychu, słuchaj, do fajrantu jeszcze z parę godzin. Możesz za, nie wiem, pół godziny do godziny do mnie przyjść.
Dobra.
Pamiętaj, Zbychu, inwencja twórcza.
No i teraz weź. No i teraz co ja mam wymyślić? Tamburino, tamburino. No.
Może nie wszystkie pomysły Zbyszka sprawdzają się w pracy, jednak w branży rozrywkowej ma spore doświadczenie. Niejedne weselne oczepiny już w życiu rozkręcił.
Moi drodzy, odwiedził nas dzisiaj <laughs> wspaniały zespół. Co prawda mamy małe zastępstwo, ale mam nadzieję, że równie wam się dobrze spodoba. I zachęćcie ich wszystkich brawami, żeby do nas dołączyli.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dzień dobry Państwu, witamy wszystkich.
Spróbujemy tutaj państwu umilić parę minut. Zbyniu,
To
cyganeczka, Zbyneczka. Znałem cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić. Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Hej, lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić.
Zbyszek może być dumny. To, co wymyślił, nie tylko szefa chwyciło za serce.
myślę, że ludziom to podobało się. Są to starsi ludzie, oni tutaj przebywają cały czas. Te piosenki, które były zaśpiewane dla nich, to one były takie przypomnienie ich młodości. U niektórej pani nawet widziałem łzy w oczach.
Dla mnie taki występ to jest coś, co jest więcej warte niż największe pieniądze. Dlaczego? Dlatego, że uwielbiam to robić.